Cześć. Dzisiaj chciałbym zrecenzować Kod Kapitalizmu z podtytułem Jak Gwiezdne Wojny, Coca-Cola i Leo Messi kierują twoim życiem. Napisaną przez Marcina Napiórkowskiego. Jak zawsze w części pierwszej chciałbym opisać pokrótce, o czym ta książka jest. Więc jest to pozycja popularno-naukowa, w której autor stara się dowieść, że reklamy i mm, kapitalizm i wielkie korporacje po prostu działają na nas zarówno świadomie, jak i podświadomie. I mm, tak jak powiedział on w podtytule, kierują w zupełności naszym życiem. Rozdziały są dość krótkie, cała książka, mimo że dość długa, to czyta się ją dość łatwo. Niestety nie mam żadnych cytatów z niej i oceniając ją, muszę niestety zgodzić się z dość krytycznymi ocenami tych kilkuset innych osób, które ją przeczytały. Spodziewałem się, że krytyka polityczna wrzuci tutaj coś świeżego, coś takiego bardzo odkrywczego, jednakże niestety miałem wrażenie, że po prostu autor przez bardzo dużą część książki po prostu zachwyca się sprytem ludzi od marketingu i o, różnymi tam właśnie przemyślnymi kampaniami reklamowymi, a nie mówi nam nic odkrywczego. Być może mm, moja ocena jest spowodowana tym, że mm, równolegle czytałem książkę Zmienić świat raz jeszcze, której recenzję planuję w najbliższym czasie mm, również wrzucić do siebie. No, jednakże spodziewałem się na pewno tutaj czegoś lepszego, a dostałem być może całkiem fajną książkę przez pierwsze tam dwadzieścia do trzydziestu procent, ale już dalej to po prostu przebijałem się bardziej dla zasady niż o, z powodu, powiedzmy, tego, że ta książka jakoś tak super wciągała.
I to tyle. Zapraszam Was już wkrótce na kolejne filmy i kolejne recenzje. Cześć.